Będziemy robić rzeźbę na drzwiczki do komódki. Także musimy najpierw ją wyciąć, potem będziemy rzeźbić. Będziemy rysować teraz rzeźbę. Jak widzicie, kształt mam już wycięty, natomiast trzeba byłoby, bo to kwiatek, jak się domyślacie, będzie, więc trzeba byłoby zacząć go najpierw narysować, będzie łatwiej wyrzeźbić go później z tego. O, tak to będzie mniej więcej wyglądało. Tu będą te łodygi, to już tego nie będę rysował. Tu będzie jeden listek, tu drugi, tu tak samo. Łodyczki, tutaj. To zaczynamy rzeźbić. Muszę najpierw kształty wyciąć i pomału będziemy wybierać.
Chcę trochę głębiej wybrać to kółeczko, żeby taki bardziej ten kwiatek był wypukły. Stąd tak wybieram głębiej. I teraz zbieramy sam ten środek, to znaczy brzegi zbieramy do środka. No tak mniej więcej. No to trzeba jeszcze wszystko zrobić. Kółeczko już mam zrobione, jak widzicie, teraz muszę ponacinać wszystkie te kontury, które tu narysowałem, żeby łatwiej było nam wybrać. Także wduszam to po prostu dłutem wzdłuż tych linii. No i tak dalej będę to wszystko nacinał.
Wybieram teraz te wszystkie brzegi, które tutaj wystają, tak żeby muszę opuścić po prostu te boczne listki do dołu, żeby kwiatek bardziej nam do góry się uniósł. Będzie bardziej taki wypukły wówczas. Także tu muszę wszystko wybrać i obniżyć. A w ten sposób będę to wszystko wybierał z jednej i z drugiej strony i potem będziemy robić dalej. Tu już troszeczkę więcej wybrałem, jak widzicie, nie, nie tylko tyle. No i co, zaczniemy kwiatka robić. Czyli tak samo, podobna zasada, musimy niektóre płatki popuszczać, więc powybierać tu z brzegów przede wszystkim, tak żeby ten płatek wystawał. Z drugiej strony musimy zrobić to samo. No i tu trzeba troszeczkę go do dołu opuścić, żeby nam tak nie sterczał. Bo ten płatek się troszeczkę wywija w drugą stronę, więc opuścimy te brzegi tutaj. No i delikatnie oczywiście tu do dołu, żeby nie miał takich ostrych kantów.
To potem wszystkie takie właśnie niedoskonałości, które są tu widoczne, będziemy papierkiem ściernym przecierać na gładko. Także nie ma co się tym zrażać, że gdzieś tam wystaje coś, to wszystko będzie zatarte jeszcze. No i co, następny płatek. Tego wybraliśmy z tej strony, tego musimy tu wybrać, bo ten płatek jest naokrąglony, czyli jak gdyby trzeba go wystawić na wierzchu. Ten musi iść pod spód. No, tu gdzieś trzeba naciąć więcej. A gdzieś pod front mam chyba. I też go tutaj wszystko to zaokrąglić. Do dołu i zaokrąglić właśnie, żeby taki był. Musi pójść tu pod spód. Czyli musimy go troszeczkę głębiej jeszcze wepchnąć. O, opuścić go niżej, żeby miał wrażenie, że jest pod spodem ten płatek, ten listek. No płatek w zasadzie, płatek. Także trzeba go jeszcze do dołu opuszczać. Teraz mamy, powiedzmy w ten sposób. No następny tak samo widzicie, tak jest tak, czyli musimy to wszystko z tej strony wybierać i to zaokrąglić. Yy, kwiatek skończyłem, jak już widzicie, teraz byśmy się wzięli za liście. No liście to będziemy robić w ten sposób. Ja tu narysuję, no tu wiadomo, tu będą te żyłki. Tu już później będziemy, na razie tylko sobie tak pokażę, jak to po prostu ma być. Yy, tu będzie listek o tak o, tu stąd będzie ta żyłka właśnie wychodziła. O. I to samo będzie tu. Tak jak mówiłem, tu będę sobie dłutkiem, to już będę robił dłutkiem trójkątem.
O, w ten właśnie sposób. No i później w ten sposób żyłki. No i będziemy to potem dalej wybierać. Już to wszystko, jak widzicie, kształty pozaznaczałem. Teraz mniejszym dłutkiem będziemy tutaj wybierać miejsca. W ten właśnie sposób. List, jak widzicie, już skończyłem. Teraz przy płatkach kwiatka będziemy robić takie pręciki. I tu jeszcze ostatni mi został. No, tak by to wyglądało. No i teraz trzeba byłoby tylko to wszystko oszlifować papierem ściernym. Czyścimy to wszystko papierkiem, jak wcześniej wspomniałem. Wszystkie te takie nierówności. Żeby to wszystko było gładkie, nie było jakichś tam ostrych krawędzi. Będziemy to wszystko drapać. To trochę potrwa, bo to jest taka już dosyć żmudna praca, jak widzicie. W jednym miejscu trzeba to szorować, no ale jest to konieczne. No, chciałbym pokazać Wam już gotową rzeźbę. Już jest oszlifowana. Tak właśnie wygląda. I ona będzie tu na tej komodzie, na drzwiczkach. Tylko to jeszcze nieskończone, szuflady są porozkładane. Musimy ją pomalować. I ona będzie właśnie, tak jak wspomniałem, na drzwiczkach umocowana.